Dzień dobry, korzystając z okazji, że akurat czekam na kogoś, kto poszedł do sklepu zrobić zakupy, chciałbym wytłumaczyć jedną rzecz, która, jak widzę, chyba sprawia problem niektórym i próbują wykorzystać swoją niewiedzę w komentarzach, próbując dyskredytować to, o czym mówię, to, o czym mówię o zużyciu energii przez model B Z cztery X Toyoty w jakiś dziwny sposób, nie znając, jak, ten, jak to auto funkcjonuje, jakie ma menu, jak tutaj to wszystko działa. Dotyczące uśrednianej, właśnie uśrednianych wyników. Pokrótce, tak trochę może obrazowo. Gdybym tutaj ten wynik, który tu wskazuje dziesięć i dwa kilowatogodziny na sto kilometrów, teraz zresetował, to ten, ta funkcja będzie odliczała od maksymalnej wprowadzonej przez kogoś, jakiegoś programisty w tym profilu w dół. Będzie odliczała, jadąc narastające po sobie kilometry, czyli im dłużej będziemy jechać, tym ona bardziej się będzie urealniała, będzie odliczała się w dół. I to jest bardzo ważne. Na przykład od dziewięćdziesięciu dziewięciu. Po zresetowaniu pojawi się dziewięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. Jeżeli ruszymy autem, to to będzie się cały czas opuszczało. I z doświadczenia mogę powiedzieć, bo ja to raz próbowałem, właśnie żeby zobaczyć, na jakiej zasadzie to działa, bo jest trochę inaczej niż indziej, niż w innych autach. Mniej więcej po pięćdziesięciu paru kilometrach dopiero się stabilizuje. Oczywiście jazdy mniej więcej tak samo, stabilizuje się na jakimś tam poziomie i już coś można powiedzieć. Oczywiście po stu paru kilometrach okazuje się, że stabilizuje się trwale. I potem, jeżeli nie zmienia się styl jazdy, nie zmienia się okoliczności, się nie zmieniają drastycznie, no to się coraz bardziej stabilizuje i utrwala przy okazji. I teraz, i to wskazanie jest na podstawie długości czasu przejechania, ale od górnego pułapu po zresetowaniu. I teraz, gdyby wsiadł ktoś inny, jakiś inny kierowca, jakiś może bardziej, nie wiem, niezrównoważony, <laughs> przepraszam za określenie, z jakąś hiszpańską werwą, gorącej krwi i zaczął katować to auto na maksymalnych jego możliwościach. Nie na trybie eko, bo tak, bo mi wystarcza <laughs> jazda w trybie eko. On ma naprawdę wystarczająco dobre osiągi w tym trybie eko, żeby było śmieszniej, bo już korzystałem dwa razy.
To tak, to ta średnia powolutku, z biegiem czasu, jakby czasu, z biegiem przebiegu, który by pokonywał ten, ten jakiś dziki kierowca, ona by rosła. Tak, bo on by przeliczał, że jednak coś się zmieniło. Ale tutaj, akurat w tym momencie, ta średnia, no mniej więcej paręset kilometrów, być może nawet tysiąc, no taka jest i ona się nie zmienia. Także zanim ktoś skomentuje, że wymyśliłem sobie tą średnią i na przykład teraz włączyłem reset, ruszyłem, przejechałem parę kilometrów i dlatego mam takie wskazanie, no nie, to tak nie działa. To nie działa tak jak tutaj na górze ekonomizer, który rzeczywiście w większości pojazdów chwilowo pokazuje zużycie. Nie. To zużycie jest średnią, zresztą tutaj jest w skrócie średnia łączna. Jest średnią łączną. Ważne, żeby literalnie ech, niektórzy to zrozumieli, pojęli, już więcej nie próbowali podważać, bo jest to po prostu niekonstruktywne. Jest to po prostu bez sensu, strata czasu, mm, strata mm, czyichś palcy na klawiaturze. Hmm. Także hmm, dziękuję za zrozumienie. Jeżeli pojawią się jeszcze jakieś pytania, bardzo proszę. Zresztą przy okazji może pokażę, jeżeli zdołam e, znaleźć informacje o aucie. Personalizacja pojazdu? Um, nie, wróć. Gdzieś to było, to właśnie ta e, zliczone ogólne. E, zaraz może znajdę. Być może, że jednak tutaj. Nie. Może tutaj. O, jest, widzicie? No to widać. No jest to zliczone. Również dziesięć przecinek dwa. No w dłuższej historii i właśnie takiej. Obecnie tak się sprawa przedstawia. Sprawa przedstawia. Jest to zgodne z tym. No ale to jest tylko i wyłącznie przewidywany pozostały zasięg. Nic więcej. Na tym wykresie również nic więcej i tylko to jest. Jeżeli da się coś więcej odczytać gdziekolwiek tutaj w tym menu, napiszcie, uświadomcie mi, może czegoś nie wiem, chętnie poznam, naprawdę. I tak już parę funkcji odkryłem, których nie jest opisanych w menu instrukcji obsługi dla usera, czyli użytkownika zwykłego. Także samochód mnie cały czas zaskakuje. Na szczęście zaskakuje pozytywnie. No ale fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Poza tym, że nie mam jakiejś takiej skłonności, nie mam w ogóle potrzeby mówienia o tym, co bym chciał ukryć. Nie, po prostu oceniam ten, ten pojazd jako zwykły użytkownik, bez ciśnienia, bez jakiegoś wsparcia, bez e, wsparcia ludzi, chcieli, którzy chcieliby może, żeby było odwrotnie, żeby oczernić ten model, bo jest konkurencją, jest bardzo dużą konkurencją. Słuchajcie, mm, mówię jak <laughs> jest. E, I nie to z ironią, tylko faktycznie tak jak użytkownik to widzi, tak jak potrzebuje i tak jak w użytku wychodzi. Dzięki i jeszcze raz prośba, żeby to postarać się zrozumieć. Tak jest w tym modelu.